Cześć, z tej strony FRix. Jeżeli zastanawiasz się, w jakiej nacji samoloty zainwestować swój czas i środki w 2025 roku, no to myślę, że ten film Ci się przyda. Będę omawiał samoloty do piątej ery włącznie, gdyż na nich się znam, wysokotierowe samoloty nie są moim konikiem. Cześć, mamy Sylwestra 2024 roku i ja znowu jestem chory. Dlatego ten film będzie troszkę szybszy. Przyjrzymy się tutaj nacji rosyjskiej. No i zaczynamy. Pierwsza era i szesnastki są to bardzo dobre samoloty, aczkolwiek im wyżej w BR-ze, tym tracą one na tej swojej dobrości, nazwijmy to. I 16 typ 5 jest najprawdopodobniej najlepszym iszakiem. Dwa szkasy wystarczą na spokojnie, żeby posiekać wszystko na 1-3. Ma nawet konkurencyjne osiągi. Na uwagę zasługują również samoloty stąd, czyli te wszystkie Su-2, tudzież BB-1, bardzo fajne szturmowce. Co tu jeszcze jest? Jak 2 KBB, jeden z najbardziej chyba, no zaryzykuję stwierdzenie, że jest to najbardziej przegięty pierwszoerowiec, jeżeli chodzi o samoloty w War Thunderze. Airspawn, dobre uzbrojenie i naprawdę konkurencyjne osiągi sprawiają, że dobrzy gracze mają w tym naprawdę astronomiczne KD i nie bez powodu. Dalej, druga era, Jak? I zaczynają się jaki. Jaki charakteryzują się tym, że są dobre we wszystkim, nie są najlepsze praktycznie w niczym, za niektórymi wyjątkami. I poniżej 3, w niektórych przypadkach 4000 metrów są naprawdę, naprawdę dobre. Generalnie samoloty rosyjskie charakteryzują się tym, że na dużych pułapach raczej cienko przędą. Było to spowodowane tym, że kiedy konstruowano te samoloty, one były po to, żeby chronić ziemię rosyjską, a nie atakować bombowce, tak? A jeżeli coś ma chronić ziemię rosyjską i pomagać osłaniać na przykład Iły-2, które atakują cele na ziemi, no to też musi lecieć to coś blisko ziemi. A więc Jak 7B, Ła-5, MiG-3, aczkolwiek, dobra, MiGi to są delikatne wyjątki, bo MiGi to były akurat samoloty wysokościowe, no ale nie są to zbyt udane konstrukcje, przynajmniej te MiGi trójki. Więc tak, Jak 1, Jak 1B, bardzo dobre maszyny, Jak 7B, bardzo dobra maszyna, Jak 9, Jak 9B, bardzo fajna maszyna, ciekawa rzecz, matko jedyna, strzelają z tych fajerwerków, jeszcze nie ma nawet, kurna, 15. Fajna rzecz odnośnie Jaka 9B, zobaczcie, on ma, to są bomby 100-kilowe i on ma luk bombowy. Także ciekawy, ciekawy myśliwiec. Dalej, MiGi. Mają airspawn, bo są myśliwcami przechwytującymi, są to myśliwce wysokościowe. Nie skręcają, natomiast mają dosyć dobrą siłę ognia. Tutaj widzicie, że te samoloty, może niekoniecznie MiG 315, ale chyba ten, o właśnie MiG, naprawdę może siać postrach, ma resp w powietrzu i dwa działka szwak robią naprawdę mielone mięso z samolotu przeciwnika. I 16 typ 27 Polujecie na nubów w tym samolocie, ponieważ każdy, kto się z wami będzie chciał skręcać, najprawdopodobniej skończy jako karma dla rybek. Natomiast w drugą stronę, jeżeli ktoś ma chociaż troszeczkę mózgu, to zorientuje się, że tym samolotem nie dogonicie absolutnie nikogo. A Łagi, o matko. Łagi dostały ostatnio troszeczkę buffa i mniej blokują się przy dużych prędkościach, są jednak niewartymi uwagi samolotami z uwagi na to, że na ich BR-ze są lepsze alternatywy, jak Jaki albo jak Ławoczkiny, które już są bardzo fajnymi samolotami i w mojej opinii są fajniejsze niż Jakowlewy. Z uwagi na to, że są jeszcze szybsze od Jaków i na niskich pułapach naprawdę są to dosyć specyficzne samoloty, nie są aż tak uniwersalne jak Jaki. Natomiast mieszanka tego silnika gwiazdowego, który ma naprawdę dużo mocy i to, że to są bardzo lekkie samoloty, sprawia, że na niskich pułapach, gdzie możecie korzystać z pierwszego biegu sprężarki, no to tam te samoloty naprawdę wymiatają. IU-2, jak każdy szturmowiec, to powiem to samo, co mówiłem o szturmowcach amerykańskich, mają w sobie jeden dobry zakręt, no ale potem najprawdopodobniej w takim samolocie spadniecie. Natomiast prawdą jest, że może przyjąć naprawdę, naprawdę spory wpierdziel. P3, samolot z wartością sentymentalną dla kogoś, jak na przykład Smigol je bardzo lubi, ale ja tego sentymentu nie podzielam. Bombowce rosyjskie generalnie są dosyć, dosyć smutne. Okej, to by była druga era. Trzecia era, Jak 9T, czyli bardzo popularna armata, Jak 9K trochę mniej popularna armata. Myślę, że tego samolotu jakoś bardzo nie trzeba się wysilać, żeby go opisać, ponieważ to jest po prostu Jak, tylko że wsadzili mu 37, a to jest też Jak, ale wsadzili mu 45 w nos. <coughs> Przepraszam. I 185, rozwinięcie konceptu MiGa, natomiast respimy się na ziemi, ale wspinają się bardzo, bardzo dobrze i mają naprawdę dobre uzbrojenie. Trzy działka szwak scentralizowane w nosie, możecie naprawdę siekać przeciwników. Natomiast pamiętajcie, że o ile ten samolot ma bardzo dobre właściwości, jeżeli chodzi o ten jeden inicjalny zakręt i ciągnie naprawdę dobry AOA, to potem jakby im dłużej walka będzie trwała, tym bardziej zorientujecie się, że w tym pierwszym zakręcie straciliście tyle, tyle prędkości, że ten samolot dalej nie chce w ogóle lecieć. A ten I-185 to jest tak naprawdę lepszy ten. Tylko tyle mogę o tym samolocie powiedzieć. Jak 3, o matko, chyba jeden z najmocniejszych drzewkowych myśliwców w grze. Jak 9U, o tym samolocie nie wypowiem się, bo nie pamiętam jego charakterystyki. Natomiast Jak 3 no jest niesamowicie mocny. Ła-5FN, bardzo fajny samolocik na 3.7, kontynuacja konceptu ławoczkinów, naprawdę mocny, ma lepszy silnik niż te wcześniejsze wersje, ma lepszą aerodynamikę niż te wcześniejsze wersje i ma ładniejsze malowanie. Ła-7, rozwinięcie rozwinięcia, No, najlepszy ławoczkin w grze. Bardzo polecam. Iły to jest wszystko to samo. Jery, samoloty, którym skrzydła łamią się jak zapałki. Peszki, kontynuacja, to jest ta sama peszka co tutaj. P8, no to wiadomo, to jest tak naprawdę bombowiec, który... Powiem wam ciekawostkę, ponieważ jeżeli się przyjrzycie, ten samolot ma strzelców tutaj, co nie? Za silnikami. Niestety w konstrukcji nie przewidzieli, że spaliny z tych silników będą wlatywać do tych gondoli strzeleckich. A więc jeżeli byliście strzelcem w tej pozycji, no to przez cały lot tak naprawdę było wam zimno w nogi, ponieważ powietrze było bardzo zimne, było wam gorąco w plecy, bo tutaj ten silnik i opary. I jeszcze w dodatku byliście inhalowani wydechem z 14 cylindrów silnika Szwecow M82. No i oczywiście w P8 ciekawa sprawa to jest Funny 5 ton bomb. Dziękuję za uwagę. Wracamy do drzewka i mamy czwartą erę. Jak 3P jest to rozwinięcie Jaka 3, jest to po prostu ten sam samolot, tylko że wsadzone zostały dwa działka. Działka są delikatnie zmienione, ponieważ mają ciutkę większą szybkostrzelność, o ile dobrze pamiętam, albo prędkość wylotową. W każdym razie są delikatnie lepsze od szwaków. Bo tu mamy chyba szwaka, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, tu mamy szwaka. Tutaj mamy działka B20S i B20M. Różnią się one od siebie tylko i wyłącznie tym, że jedno ma dłuższą lufę. Zobaczcie, to B20M ma dłuższą lufę niż B20S. 750, o widzicie, i ma ciutkę większą szybkostrzelność, bo 750 pocisków na minutę, a B20M ma 800 pocisków. Aż z ciekawości sprawdzę, czy miałem rację. 750 i 800, czyli gadam głupo... Nie, moment. Okej, czyli wróć, czyli szwaki mają 800, B20M ma też 800. Czy one są... Są chyba te same działka. A czym one się różnią w takim razie? B20S. Cholera wie, może to po prostu zmniejszona wersja szwaka, żeby po prostu weszła w miejsce, gdzie kiedyś był karabin 12 mm. Okej, więc tak, mamy Jaka 9P, jest to Jak 9, tylko że z trzema działkami, troszeczkę szybszy od Jaka 3P, natomiast mniej zwrotny i 225, bardzo mocny samolot. To jest tak mocny samolot, że nie wiem do końca nawet, jak się z nim walczy. Bardzo polecam, bardzo dobrze się wspina. Blokuje się troszeczkę przy wyższych prędkościach, to może być jego główna wada. Ma dosyć ciekawy układ uzbrojenia, ponieważ ma 4 działka i wszystko w nosie, więc jak walnie, to zabije. No, a ten szwak ma 720 pocisków na minutę. Ktoś jest w stanie mi wyjaśnić te różnice pomiędzy niby takimi samymi działkami?
Ten szwak ma 800, a te szwaki mają po 720. No nie wiem. Rosja. Okej, Ła-7B20 jest to to samo co Ła-7, tylko że ma dołożone jeszcze jedno działko, więc jeżeli się przyjrzycie, to tam gdzie Ła-7 ma dwa działka, to tutaj pomiędzy nie jest wstawione trzecie, a to są te działka B20S, czyli te zmniejszone. Ła-9, nie warty uwagi w mojej opinii, jest po prostu bardzo, bardzo średnim samolotem, jak na 6.0. Nawet pomimo tego, że posiada 4? Od kiedy on posiada 4 działka 23 mm? What the fuck? Ja od zawsze myślałem, że miał tylko 3. No to wychodzi moja ekspertyza. Słuchacie się naprawdę, naprawdę osoby wiedzącej, co mówi. No w każdym razie, no to macie 4 działka 23 mm. No widzicie, 8 kilo ołowiu na sekundę. Jak walnie, to zabije. Niestety z tym, żeby walnąć, jest delikatny problem, bo na 6.0 są samoloty, które no prześcigają osiągami ławoczkina 9. A Su-6 i U-10 cały czas to samo, IR-2, Tu-2 to samo. Piąta era, jak 15, jak 15, jak 17, fajne samoloty, ale tylko i wyłącznie ze względu na meme potential. Jak 23 natomiast jest ciekawym szczurkiem, to jest ten typ samolotu, czyli lecicie, nie jesteście w stanie praktycznie nikogo dogonić, ale wykręcacie wszystko. MiG-9, bardzo fajny samolot, MiG-9 późny, jeszcze fajniejszy samolot, tak naprawdę stokowy MiG-9 późny jest lepszy od wyspejdowanego MiGa 9 i MiGa 9 slash późny mogę ze szczerego serca polecić, gdyż bardzo lubię ten samolot. Jest bardzo mocny na 7.3, chyba że dostanie uptiera na MiGa 15 i wtedy tak troszeczkę mięknie. Albo na Sabra. No ale whatever. W każdym razie mamy MiGi 15. Jeżeli chcecie solidnego jeta na piątej erze, MiG-15 was nie zawiedzie. Dobra energia, troszkę słabszy roll rate, uzbrojenie również, powiedzmy, że no, jego głównym problemem jest prędkość wylotowa. Natomiast jeżeli chodzi o energię, o zwrotność, to ten samolot was nie zawiedzie. MiG-15 bis jest to po prostu MiG-15, ale lepszy. Su-9, ciekawy samolot, rosyjskie Me-262. O tym panu nie mówimy. Ła-200, szybki ogórek. Tyle. Ła-15 jest to tak naprawdę bardzo podobna konstrukcja do MiGa 15, jeżeli chodzi o sposób latania. Jest chyba delikatnie zwinniejsza, natomiast jeżeli chodzi o silnik, to chyba nie ma aż tak mocnej jakby produkcji energii. IU-28, przeciętniak, tak naprawdę Tu 4, jak lubicie dostawać w pierdziel od Me-163, proszę bardzo. Tu 14 to samo co IU-28. Jeżeli chodzi o premki, to mogę na pewno polecić, jeżeli znajdziecie kiedyś ten zestaw, kiedy go, nie pamiętam, kiedy oni go rozdają, ale P39N ma delikatnie podniesiony BR, ale jest to absolutny, absolutny no, kolos, jeżeli chodzi o BR 3.0. Co tu jeszcze ciekawego? Kiedyś fajne było ITP, ale już nie jest aż tak fajne, bo chyba się grzeje jak 150. Jak 3 WK. Jeżeli kiedyś zobaczycie Jaka na 6 km, który was dogania, to najprawdopodobniej jest to Jak 3 WK. I to może być problematyczne. A no tak, zapomniałem jeszcze o tym panu. Jak 3U. Tia. Jeden z najmocniejszych samolotów w grze. Tłokowych oczywiście. Na 5.7 poniżej 5 km mało co jest w stanie mu dorównać pod względem mocy, pod względem wspinania się, zwrotności. A jeżeli nawet coś prześcignie go w którejś z tych kategorii, to będzie to tylko jedna kategoria, w tych dwóch pozostałych Jak 3U będzie miał przewagę. Niesamowicie mocny samolot, jeżeli macie okazję, to niszczcie go w pierwszej kolejności. Jeżeli zostaniecie z takim w late game'ie, no to w większości samolotów macie dosyć nikłe szanse. Jak 9UT nie latałem nim aż tak dużo, charakteryzuje się głównie tym, że ma dużo opcji wyposażenia. Możemy wsadzić 37, możemy wsadzić 45, możemy wsadzić 23 zamiast 20, także to jest taki samolot MacGyver. No i to by była taka szybka reasumacja drzewka lotniczego ZSRR. Dzięki, do usłyszenia.